W ogóle ochrona zwierząt jest na poziomie znacznie niższym niż w Europie, w tym zresztą zwierząt doświadczalnych. Wspomniana profesor z Narodowego Instytutu Onkologii w Gliwicach w 2012 udzieliła wywiadu w tygodniku Polityka, gdzie wspomina z rozrzewnieniem pracę w Ameryce, w USA, gdzie nauczono ją od razu zamawiać nadmiar zwierząt, zamiast, i tutaj cytuję, marnować czas i wykonywać jeden eksperyment po drugim. Koniec cytatu. A trzeba wiedzieć, co ja wiem przy okazji, że te nadmiarowe zwierzęta zwykle nie wracają do zwierzętarni z powodów ostrożności epidemiologicznej. One są gilotynowane albo wkładane do komory gazowej. Zwracam uwagę, że taka prominentna zresztą pani profesor w ogóle nawet nie widzi nic złego w tym, że ona bierze nadmiar zwierząt, które są potem marnowane. Nawet nie czuje się w żaden sposób jak gdyby skrępowana chwaleniem się tym w wywiadzie. Na tym tle <clears throat> chyba trudno o silniejszy dowód lekceważenia zwierząt w biomedycynie niż brak kodeksu etyki zawodowej w postępowaniu ze zwierzętami w doświadczeniach. Nie ma takiego kodeksu. Mimo że taki kodeks, <clears throat> znany jako Belmont Report, Belmont Report, działa od dawna dla nieporównywalnie mniej inwazyjnych, mniej krzywdzących badań z udziałem ludzkich pacjentów. Apele o taki kodeks pozostały bez odpowiedzi. Społeczność biomedyczna <clears throat> nie jest tym zainteresowana, bo nieuchronnie prowadziłoby do pewnych ograniczenia. Mimo licznych apeli <clears throat> nie ma dotąd nawet obowiązujących standardów publikowania informacji o etycznej akceptacji doświadczeń przez właściwe komisje. Powinno oczywiście przy każdej publikacji powinny być wymagane bardzo precyzyjne, wiarygodne informacje na temat akceptacji tych badań przez komisję. Jest to bardzo słabo respektowane, ponieważ redaktorzy tych periodyków są oczywiście eksperymentatorami albo czynnymi, albo byłymi. <clears throat> Zamiast etyki działa rozbudowana propaganda biomedyczna z tak zwaną polityką historyczną, służącą do dowodzenia jawnie fałszywej tezy, <clears throat> że wszystkie eksperymenty na zwierzętach były konieczne, o czym mówiłem, bo bez nich nie byłoby medycyny. W publicznej dyskusji propaganda ta żongluje hasłem konieczności eksperymentów na zwierzętach w ogóle, powołując się na nieliczne przykłady z historii medycyny, których zwykle te gremia nie znają.
Przy uchwalaniu w 2015 tej obowiązującej naszej ustawy transponującej dyrektywę była to cała, cała dyskusja na ten temat, wypowiadały się rozliczne gremia naukowe o znaczeniu eksperymentów. Żaden z nich nie ma bladego pojęcia o historii medycyny i uwarunkowań tych eksperymentów, no, o czym wspomniałem przy okazji insuliny nawet. Biomedyczna propaganda forsuje zakłamany zwrot doświadczenia z udziałem zwierząt. To się takie PR-owskie.